No cześć.
Cześć, Marek, jakieś pomysły na jutro?
No na razie żadnych.
Na razie żadnych. Słuchaj, bo ja mam pomysł.
O, mów.
Słuchaj, dzwonił do mnie znajomy, mówił o jakimś przypadkiem odkrytym kanale technicznym pod starą, wyburzoną częścią huty
No. O, ciekawie się zapowiada.
w Katowicach. Tam podobno jest jakieś wejście wyrwane, ale malutkie wejście. Podobno kanał ma mieć około pięciuset metrów.
Tak.
Podobno.
U, bardzo, bardzo ciekawie.
I nikt tam nie właził od przypa- przynajmniej dziesięciu lat.
No to lecimy.
Dobra, to ja mu zadzwonię jutro dziesiąta może być?
Nie ma sprawy.
Okej, słuchaj, w razie czego weź dodatkowe oświetlenie, jakąś linę, czy to wszystko ja mam wziąć?
O, oczywiście. Nie, coś tam znajdę.
Dobra, spoko, to do jutra, na razie.
No, spoko. No, trzyma się, hej.
Cześć, parę dni temu dowiedzieliśmy się o istnieniu jakiejś dziury, w ziemi dziury wiadomo, która prowadzi do jakiegoś kanału. Nic więcej nie wiemy, czekamy na ekipę, która nam otworzy miejsce, gdzie, gdzie jest wejście pod ziemię i postaramy się to zwiedzić. Trzymajcie kciuki, bo nie wiemy, co nas czeka. Słuchajcie, tutaj jeszcze nikt z was nie był. To jest jakiś tunel, tunel kablowy. On ma parę poziomów. Nas interesuje ten tu na dole. Tu się musimy dostać.
I zniknął. O, ten górny to jest wąski.
No.
Ten górny to jest wąski. I no dechami przykryty tu.
Tu jest, słuchaj. Widzisz ten hok? Spróbuj go kamieniem jakimś ściąć, bo się tam ściąć.
Tak się rodzi eksplorator. Jeszcze masz pół metra do ziemi.
O kurde. Jezu. Może większe światło się wyciągnie.
Tu jest jakiś zabetonowany właz.
No niestety dalej się nie da przejść.
Nogi już są. Głowa wychodzi. Jak tam? Coś tam.
Niestety zawalone. Bez sprzętu się nie da. Korzenie? Korzenie.
My przez to wleźli.
No.
Chyba cię p***ało.
Panie Marku, tą dziurą musimy wyjść, wie pan o tym.
No wiem. Właśnie zacząłem się obawiać. Jest tu inne wejście.
A potem tam do góry jeszcze. Ty, co cię tam tak trzymie? Nie chcecie puścić, ty. <laughs> To co, zamykamy, nie?
Znajda się inna dziura.
Na pewno znajdziesz.
Ty, menda. Aj to.
Zakończyliśmy zwiedzanie, w zasadzie eksplorację tej nieczynnej strefy. Się okazuje, że wielokrotnie przejeżdżając po tej ulicy nawet nie wiedzieliśmy, że pod tą ulicą jest tak potężny kanał. Jak widzieliście na filmie, niestety on jest zawalony w dwóch miejscach, wręcz zasypany, więc nie doprowadził nas do żadnego fajnego miejsca. Natomiast ile błota wynieśliśmy stamtąd, to już jest <laughs> nasza słodka tajemnica. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia na naszej następnej wyprawie. Cześć!